Witam Państwa. Dzisiaj chciałbym przedstawić tutaj zestaw do tamborkowania, do tamborków klasycznych, takich wciskanych. Czyli będziemy wykorzystywać tamborki klasyczne, czyli takie jak pasują do Brothera, Haftexa Junior, Junior Mini i jeszcze paru innych maszyn, nie chcę wymawiać ich nazw, żeby tych, co nie sprzedaję, ale powiedzmy, że jeszcze troszeczkę modeli jest, te, które są wzorowane na tamborkach bradrowskich, czyli mamy tamborek 4x6, tu jest ten 10 na 10, 18 na 13 i tutaj mamy 20 na 30 i jeszcze jest 20 na 36. Już pokazuję, jak to będziemy pracować na tym. No to teraz tak, do tego musicie pamiętać, że musicie dokupić sobie ten podstawowy element, który jest, czyli ten cały stelaż, tak? Stelaż jest w zestawie razem z elementami do tamborków magnetycznych, tak? Albo możecie sobie coś takiego zrobić, wyciąć. Otwory możemy tutaj pomierzyć Wam odległości i to jest mocowane na takich szpikulcach, wkłada się. Kwestia tylko sobie pomierzenia tych otworów, porobienia i można samemu popróbować też, a dokupić sobie sam ten zestaw tych przymiarów. Wytłumaczę co do czego. To jest ten najbardziej podstawowy, gdzie mamy miejsce na tamborek 10 na 10. Też pokażę, jak się go montuje. I to jest na pierś, jak zakładamy hafty, robimy na piersi. Mamy malutki jakiś elemencik, też możemy to wykorzystać na piersi, możemy też to na rękawie wykorzystać. Też zaraz pokażę. Teraz tutaj mamy do montażu 18 na 13. Też pokażę i ostatni element, znaczy się przedostatni element, tak? Bo to jest element do montażu tamborka 20 na 30, a jeżeli chcemy 20 na 36, musimy wymienić te elementy, które mamy tutaj dodatkowo w zestawie. Wtedy macie 36. Wtedy jest o tyle większy ten, rozsuwa się nam ten element i pozwala to pozycjonować ten największy tamborek, który jest w hafciarkach PR 1000 i tak samo juniorach i mini. Zaczniemy od przymierzenia wersji na plecy.
Wciskamy. W zależności gdzie macie tam wysokość, chcecie uzyskać. Teraz potrzebujemy tak włókninę. Nasz tamborek. Ten pierwszy raz trzeba troszeczkę się pobawić z tym rozsunięciem tamborka, żeby dopasować tak, żeby nam się to ładnie wpinało i trzymało, tak? Tu jeżeli to korzystamy z magnetyków, to jest o tyle lepiej, że one się same trzymają. Tutaj musimy sobie troszeczkę pobawić, parę prób zrobić, żeby dopasować. Mamy jak gdyby założone. Bierzemy t-shirt, polar, bluzę, co macie do zrobienia. Wtedy nam się ona generalnie ładnie pozycjonuje. No i teraz trzeba sobie troszeczkę wyczuć te miejsce. Wciskamy, wyciągamy i mamy elegancko tutaj też naprężone. Możemy sobie troszeczkę dokręcić, jeżeli potrzebujecie, ale zobaczcie, wtedy ja to na lewą stronę obrócę. Widać, że te naprężenie jest fajne. Wszędzie równo, możemy sobie wtedy troszeczkę tam skontrować, jeżeli potrzeba. No ale najważniejsze, że zawsze mamy ten haft w tym samym miejscu na iluś sztukach zrobiony. Nie trzeba celować. Ładnie to jest napięte. Czyli to mamy tamborek ten największy. Już pokazuję następny. Teraz weźmiemy wersję tą 18 na 13. Tej 36 na 20 nie pokazuję, po prostu trzeba to przełożyć i tylko jest szerszy, ta sama zasada. Czyli mamy znowuż tą wersję, czy to na przód bluzy, czy na tył, jeżeli jest mniejszy haft. Ta sama zasada. Tutaj musicie pamiętać, że trzeba trochę się pobawić tym wielkością, żebyśmy ustawili takie rozsunięcie, żeby nam się to ładnie wciskało i trzymało, tak? Włóknina, czy jedna, czy dwie warstwy. Ja sobie tu dociąłem, żeby ten film był krótszy. Tak. No już popracujemy na tym tyle, bo chcę coś Wam jeszcze pokazać na temat odcisków od tamborków, bo wiadomo, że zwykłe klasyczne tamborki robią większy odcisk, tak? Czyli tak, ja sobie zaczynam od góry, troszeczkę dopycham i musimy dodusić, tak? To musi nam wskoczyć pewnie.
I znowuż uzyskujemy fajne napięcie i ta pozycja jest prosta, nie przesunęło nam się nic na skosy. To mamy ten tamborek. Tak. Weźmiemy teraz 10 na 10. Już odkładam. I teraz zrobimy sobie na tym tamborku 10 na 10. Tu mamy większy ten przyrząd. Celujemy sobie nim też, patrzymy sobie, gdzie tutaj mamy dany wymiar. Ja sobie też zapisuję w okienku, mamy numerek, w którym pozycjonujemy. I teraz możemy to następnym razem klientowi też idealnie w tej samej pozycji zrobić haftę, tak? Ta sama zasada. Bierzemy tamborek. Tak. Teraz wyciągamy i zakładamy przód. Pozycjonujemy. Tak. Teraz zobaczcie, tutaj nam ten tamborek idealnie pasuje w to miejsce. Ale to mamy go troszeczkę za nisko. Jeżeli chodzi o tą bluzkę, to musimy dać troszeczkę o tą t-shirt troszeczkę niżej, jak dla mnie. Tak. I teraz dopychamy, tak? Tutaj zauważyłem, że w tym momencie musimy mieć dobrze dopasowany ścisk, tak? Można też zrobić to w ten sposób, ale jeszcze widzicie, jest za mało. Jeżeli jest takiego małego, ja specjalnie tutaj tak zrobiłem, żebyśmy mieli tą możliwość, żeby pokazać, że trzeba troszeczkę to wyregulować, czyli dociskam parę obrotów, tak? Znowuż klasycznie, tak. O. Myk. Tak. I musi Wam, jeszcze jest troszeczkę za mało, tak? Jeszcze musicie dokręcić. Czyli jeszcze zwiększamy. To musi być na tyle mocno, żeby nam się tu utrzymało. Tak? No, jeszcze nam nie wychodzi.
Chyba ten pierwszy raz zrobiłem na podwójnej włóknie. O. I teraz jak czuję opór, to to się zaczyna trzymać dopiero. Tak? Czyli na to musicie zwrócić uwagę, że trzeba dopasować to na prężenie tamborka, żeby nam działał i trzymał, tak? To jest bardzo ważne, bo na początku może się wydawać, że to nie do końca dobrze działa, ale to no, trzeba dopasować. Po prostu to naprężenie podstawowe musi być dosyć duże, żebyśmy wcisnęli dobrze. Jeszcze jedną rzecz zauważyłem, taką, co może ułatwić pracę, to nie wiem, czy do końca warto tak używać tych wsporników, bo czy nie jest wygodniej robić to w ten sposób, że a jeszcze tak, włóknina, tak, tak. Tu zaraz zobaczcie, zrobił się odcisk od tamborka, zaraz pokażę, jak go usunąć. I teraz nie zakładamy go tu, tylko wciskamy w ten sposób i w ten sposób zdecydowanie mocniej się wciśnie, głębiej. Zobaczcie, że jest tak, jak powinien być tamborek już troszeczkę zsunięty na krawędzi, tak? Jeszcze lepiej docisłem. Jest to naprężenie. Wydaje mi się, że taka metoda, ta druga, którą pokazałem, jest przy tym urządzeniu lepsza. Ale to no, każdy będzie robił tak, jak będzie mu wygodnie. No i zostaje nam ten najmniejszy, czyli możemy go sobie też tutaj jakoś wycelować. Tak. Zobaczymy, jak nam tutaj będzie ściskać. Znowuż włókninę. To przy tych małych to osobiście uważam, że nie ma tych klapek od góry. Ja robiłbym to mimo wszystko odwrotnie. Wtedy nasuwając, ona nam będzie się tutaj zsuwać. Tak, zobaczcie, teraz sobie robię Tak. To plecy akurat mamy. Chcę tutaj zrobić specjalnie dosyć dużo odcisków. O, zobaczcie, jaki teraz jest odcisk od tamborka. Robię to specjalnie, żeby Wam coś pokazać. I teraz wyczuwamy sobie, w którym miejscu dociskamy. I zobaczcie. Oj, za mocno nam tu trzymało. I mamy wciśnięte. Oj, mamy troszeczkę tutaj za mocno skręcone. Zrobimy to jeszcze raz. Mówię, przy magnetycznych tamborkach jest o tyle fajnie, że on nam magnes trzyma. Tutaj nie musimy regulować. Przy tych tamborkach klasycznych musimy troszeczkę się pobawić z tą regulacją. Tutaj starajcie się może nie do końca, żeby nam bardzo mocno trzymają te magnesy, dlatego nam się tutaj wyciągnęło. Może nie do końca tą włókninę. Tak, zobaczcie, jakie mamy już piękne odciski na t-shircie. O. Tak, możemy sobie dobrze dopchnąć. O. I nam to fajnie, zobaczcie, jak jest napięte. Już na takim tym wychodzą naprawdę bardzo dobre hafty, jeżeli jest tak napięty. No teraz pokażę Wam, jak się pozbyć tego, co zawsze jest po tamborkach zwykłych, klasycznych. Czyli takie prześlizgi. Nie wiem, czy to dobrze widać. I teraz zobaczcie, jakie mamy tutaj piękne odciski na tym t-shircie. Teraz ja używam do tego takiej parownicy. Odpuścimy trochę pary. To jest taka zwykła na Allegro, kupicie tanią parownicę. Odpuszczam trochę pary, żeby nam nie mocno zmoczyła. To nie ma znaczenia, tak i tak nam powysycha. Zobaczcie. To jest taka tania, wiadomo, że będziecie mieli lepszą parownicę. I teraz mam jeszcze ją pełną wody.
Dobra. Damy jej chwilę na odparowanie, ale zobaczcie, to już wszystko znikło. Zaraz ta woda wyschnie i zaraz jeszcze Wam pokażę, jak to będzie wyglądać, jak przeschnie. I teraz pokażę, jak sobie z dziesiątką działać na tym elemencie. Też sobie pozycjonujemy, że to jest nasz jakiś worek, element. Też zakładamy tutaj normalnie włókninę. Troszeczkę pamiętajcie o tej regulacji, cały czas będę tu przypominał, bo trzeba troszeczkę się pobawić tą regulacją, żeby to dobrze zrobić. Tak. Zakładamy na przykład nasz worek. Tak, tutaj możemy sobie do końca nim celować. Można tutaj w ten sposób, żeby trafić. Tak, w ten sposób. Ale ja widzę, że naprawdę jest wygodniej to robić bez tych elementów. W ogóle nie wiem, czy przy niektórych elementach nie warto odkręcić sobie, żeby nam nie przeszkadzały te rzeczy. Bo zobaczcie, jeżeli to zrobię to samo, tak, i wsunę tak, tutaj wkładając, to w ogóle mniej tej siły muszę użyć, a mogę sobie dobrze dopchnąć i wtedy tutaj mam fajnie wyciągam. Zdecydowanie, zobaczcie, jak to fajnie teraz jest napięte. O, to możemy w ten sposób. I przy tych małych to też można tak użyć. Tak, to można sobie nawet, ja bym sobie tutaj delikatnie pod spód dawał, żeby nam się nie zsuwało. Tak, to wtedy nam tutaj tak nie ucieknie ta, jeżeli trzeba tu jak najbliżej. Jeżeli natomiast chcecie, założycie sobie w ten sposób, to już zupełnie to będzie najlepiej chyba działać. Tak, celujemy. Troszeczkę od dołu to podtrzymuję jednak mimo wszystko. No bo chcę dosyć mocno to ściskać, bo chodzi mi o utrzymanie tego efektu, że to ma być naprawdę fajnie napięte, więc to jak ściskam, to troszeczkę tu podtrzymuję mimo wszystko, żeby nam to gdzieś nie pękło. No jest dosyć wytrzymałe, bo zobaczcie, to się naprawdę mocno trzyma. Jeżeli nie ma potrzeby, to lepiej cofnąć, będzie wam bardziej sztywne, tak? Przesuwając te śruby. No ale trzeba też jakiś rozsądek zachować, żeby tego nie złamać. Teraz też pokażę Wam, zobaczcie, bardzo mocno wcisnąłem, bo chciałem uzyskać bardzo dobry naciąg tego materiału. Też teraz zobaczcie te wyświecenia. Zrobimy też tę próbę. Trzeba gdzieś odstawić na bok, żeby ta para, to jest taka tania wytwornica pary, to widzicie, że kropelki wody się pojawiają, ale i tak od razu nam ten odcisk znikł. Bardzo mało widoczny. On tak i tak po praniu zniknie, ale ta parownica dużo już tutaj zmienia. Wtedy klienci tego nie zauważają. Ja tej parownicy też używam do usuwania hydrofolii. To pokażę też na innym filmie. Tak, poczekamy, aż to wyschnie. Zobaczcie, teraz troszeczkę tu odczekałem. Minimalnie jeszcze tutaj troszeczkę nam zostało. Może mocniej by można było jeszcze sparować dłużej, ale praktycznie jest to niewidoczne. Tak samo na tym worku też. No, musieliśmy trochę poczekać, żeby wyschły nam te plamki wody, bo ta wytwornica pary jest taka, jeżeli jest pełna, to wtedy mocno plami, musi być mało wody nalane.